Cześć Wam wszystkim. Nygus, a co to za Audi? Już ją widziałem na nagraniach. To jest ta Audi, którą Wam nagrałem jakieś cztery dni temu. Z autohandlu mieliście nagranko, że jest na sprzedaż. Dziękuję za pozdrowienia, za komentarze. Nie baw się rączką, tylko klikaj łapeczki. Czasami zobacz też reklamę, wiele Cię to nie kosztuje, a Nygusowi chociaż zwróci się na paliwo za te wyjazdy na place. Tak jak Wam wspominałem, rok dwa tysiące siódmy, pierwsza ręka, wszystkie serwisy tylko i wyłącznie od początku do końca w Audi. Rzadko się zdarza, żeby auto prawie czternastoletnie było do końca serwisowane w Audi. Samochód ma nowy przegląd na dwa lata. Dokumenty tutaj mam. Proszę bardzo, rozrząd też był wymieniany w dziewiętnastym roku. Przegląd dostała bez żadnych problemów na dwa lata. Jak wiecie, nagrywamy filmiki już od ponad roku czasu i w takim stanie Audica trafiła się tylko raz z silnikiem sto dwa konie. Na sprzedaż pisaliście, że jest za słaba. Nygus sto dwa konie nie jedzie. Ta jest dwa litry dwieście koni T F S I. Narzekaliście też, że bieda edition, parktroniki ma, elektrykę ma, alarm ma, klimę ma, klimatyzowany schowek nawet ma, podgrzewane fotele i inne bajery. No nie ma kiery obszytej w skórze. Nie wiem, czy wolisz mieć kierę obszytą w skórze, czy wolisz naprawiać wielowahaczowe zawieszenie, czy wymieniać rozrządy i tak dalej. Auto, tak jak mówię, od początku było serwisowane, dlatego po nagraniu miałem kluczyki od samochodu, stwierdziłem, poszedłem do właściciela handlu i mówię, daj mi tablicę, tym samochodem się muszę przejechać, chcę zobaczyć, w jakim jest stanie technicznym. Auto ma dwieście czternaście tysięcy przebiegu. Opony zimowe, prawie nowe Pirelli, letnich niestety nie posiada. Przejechałem się tym autem i stwierdziłem, trzeba go brać, bo za chwilę szybko zniknie. A w takim stanie takich Audi w tej wersji silnikowej dwieście koni T F S I z roku siódmego jeszcze była jedną z lepszych jednostek z gamy silników T F S I. W okolicy w promieniu stu kilometrów takie Audice może są ze trzy sztuki zadbane w tej chwili i ceny ich są nawet po sześć tysięcy euro, a ta była wystawiona za cztery tysiące pięćset na handlu.
Filmik z autohandlu będziesz miał na końcu, wyświetli Ci się ikonka, możesz sobie kliknąć i zobaczyć nagranko sprzed kilku dni. Piszcie, czy dobrze zrobiłem, czy źle zrobiłem. Kupiłem ją z zamiarem dla siebie, ale mam kogoś, kto mnie strasznie męczy, żebym mu ten samochód odsprzedał i sam nie wiem, co zrobić. Pamiętaj o łapeczce, o komentarzu. Pozdrawiam Was wszystkich. Widzimy się w kolejnych nagraniach. Hej!